Cześć, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować moje nowe gamingowe, trochę retro, trochę nie, akcesoria. Wszystkie pochodzą z AliExpress. O tych rzeczach też będą filmiki shorty, ale tutaj takie zbiorcze. No taka zbiorcza prezentacja. Pierwsza rzecz to jest ten pad. On nawet za 30 zł można go wyhaczyć na AliExpress. No to jest do Switcha, ale też może być do Androida, może być do PC. Generalnie no za te pieniądze spoko, to jest taki podróbka Switch Pro Controller. Jedynym to, co mam uwagę, to ten jog tutaj po prostu, on nie chodzi za super. On, jak wiadomo, jak się nie ma do czynienia z innym, no to spoko, można grać, ale on nie jest dokładny i on słabo chodzi. Z wszystkich, jakich ja się spotkałem takimi jogami, to tymi joystickami tutaj, to on chodzi najgorzej. Tutaj jest pudełko też, mam taki drugi model po prostu, który będzie dla, no w prezencie wireless controller. No, można to wyczaić, ja nawet, może nawet od gdzieś, nawet za 27 zł, można, jak teraz będzie jakaś tam promocja, ale dziś powiedzmy 35 zł, no warty jest tych pieniędzy. Warty jest. Druga rzecz, akurat na kablu kontroler do Xboxa 360, bo po prostu gdzieś mi się tam ten zacharapcił mój oryginalny i no i gdzieś po prostu była taka potrzeba. Natomiast no tutaj z nim, no to wiadomo, no to już jest wiadomo, taki pada warto mieć. On też nie był jakoś bardzo drogi, był troszkę droższy od tego pomarańczowego, ale jest lepszy, tak? Ja już go teraz zrobię taki unboxing jedną ręką szybko, ale jest lepszy. Ten jog tutaj w ogóle w trzymaniu jest lepszy, jest cięższy, wiadomo. On lepiej chodzi, fajniej tutaj chodzi. Natomiast no ja jeszcze zrobię też chyba filmik taki porównujący tą podróbkę z... Chciałem mieć koniecznie białe, żeby mieć ten retro feeling. Ale no jest troszeczkę gorszy. Ja zawsze miałem oryginalne, nie miałem tylko takiej podróbki. Tutaj nie ma nic. No jest gorszy, tak, jest gorszy. Jeśli tak gramy dość dużo, jeśli ten, no to wyczuć można to, że jest ta jakość troszkę gorsza. Ale na taki zastępczy to spoko. Teraz tak, to jest fajne. To jest około 50 zł, to jest do, żeby po prostu mieć podłączonego taki dock do Switcha. Oryginalny jest droższy, ten ma światełka. Można ten oryginalny sprzedać. Ja właśnie tak zrobiłem, że ten oryginalny sprzedałem i po prostu taki kupiłem dock. On ładnie świeci. Ładnie to wygląda, prezentuje się zacnie.
Fajnie wchodzi, także jest to spoko rzecz. Jeśli chodzi o Switcha, no on przyszedł w takim pudełeczku. Czekajcie, to już Wam pokażę w takim pudełeczku. Ma nawet LAN, także to jest spoko opcja. No nie jest jakiś super tani, bo tak jak mówię, on kosztuje około 50 zł. Jakby kosztował 25 zł, no to byłby wtedy ultra tani, ale działa. Tu światełka można sobie włączać. Następna rzecz, jaką tutaj zakup, no to rozwalił mi się Joy-Con. On już był, Switch był używany, kupiony i Joy-Con po prostu spadł, tutaj był dość mocno wyrobiony. Tego może na tym film tego nie odda, ale był dość mocno wyrobiony i tutaj po prostu wypadła, <clears throat> no wypadła po prostu taka ta tasiemka, która łączy. Pewnie dałoby się go naprawić. No i zobaczcie, przyszły podrabiańce. Różnią się tym, że tu jest inny guzik. Plusik nie jest wypukły. Tutaj plusik jest kwadratowy i taki mniej wypukły. To w sumie gorsze, bo po prostu tutaj nie ma takiego wyczucia. Jeśli chodzi o tego właśnie małego joga, on już był dość mocno wyrobiony, tutaj też zresztą widać, a w tych podrabiańcach dobrze chodzą. No dobrze chodzą, tu muszę przyznać, że spoko. Tu jeszcze pokażę takie pudełeczko, w jakim to przyszło. 60 chyba złotych za dwa w takim pudełeczku. No ma wibracje. Zobaczymy, jak będzie tutaj z baterią. No ale generalnie to też raczej spoko zakup. No i ostatnia rzecz, taka karta pamięci, z tym, że ona jest do PS Slim i ona była po to właśnie potrzebna, żeby odpalać to. A to jest taki EverDrive na karty SSD, nie na karty SSD, tylko na karty MMC SD, żeby można było po prostu SD card adapter for PS2, tak? I to normalnie nie działa. Jak sobie podłączymy, taki mamy normalny, przerobiony ten FMCB, czy jak się tam nazywa ten loader, to nie działa. Ten był specjalnie dedykowany do Slimki, 16 zł. Tamta ta karta MX chyba dychę kosztuje, ona jest tańsza. No i działa to, tak? Od razu out of the box to działa. Spoko, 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 spoko ta rzecz. Tą slimkę też tam gdzieś zaprezentuję na jakimś tam kolejnym filmiku. No i tyle tych zakupów. Ja bym to podsumował, to myślę, że to jest stówka, no może więcej, bo to jest stówka, ale generalnie no już trochę jest tego stuffu, także jest na czym grać. I tyle. Pozdro.